Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym filmie. Tym razem zaprezentuję Wam obróbkę zdjęć w programie Lightroom. Jakiś czas temu na blogu publikowałem wpis, w którym prezentowałem Wam zdjęcia gwiazd. Wpis ten cieszył się dużą popularnością, dlatego postanowiłem Wam pokazać w kilku prostych krokach, jak obrabiać takie zdjęcia. Nie jest to skomplikowana obróbka, jednak wymaga odpowiednich i mocnych ruchów, które sprawią, że zdjęcia gwiazd będą po prostu bardziej intensywne, bardziej wyraziste, a gwiazdy będą zdecydowanie bardziej widoczne. Ok, jesteśmy w programie. Na początku powiem Wam parę słów na temat zdjęcia. Zostało ono wykonane obiektywem 14 mm na pełnej klatce. Daje to dosyć szeroki kąt widzenia. Dzięki temu mogłem uchwycić dużą część nieba. Parametry, jakie do tego wykorzystałem, to ISO 3200. Przysłona była ustawiona na f4, jest to obiektyw manualny, więc tutaj się nie wyświetla ten parametr. Czas naświetlania to 20 sekund. Ok, przejdźmy teraz do obróbki zdjęcia. Pierwszym podstawowym krokiem jest ustawienie odpowiedniej temperatury, czyli tak zwanego balansu bieli. Ten balans bieli, który tutaj widzicie, jest ustawiony automatycznie. Jest on zdecydowanie za ciepły. Zdjęcia nieba kojarzą mi się zawsze z ciepłym odcieniem, więc korygujemy pierwszą wartość, tak żeby osiągnąć zadowalający efekt, czyli niebieskiego nieba. Około 2500 będzie jak najbardziej w porządku. To zdjęcie troszeczkę za dużo ma fioletu, więc dodamy troszeczkę zieleni i tak będzie w porządku. Ok, kolejnym krokiem, który zrobimy, jest delikatne rozjaśnienie zdjęcia. Tak teraz. Później należy dodać kontrastu i robimy to zdecydowanie, żeby po prostu wyciągnąć wszystkie elementy. Zdjęcie się zmieniło od razu bardzo radykalnie. Sami zobaczcie. Tak wyglądało zdjęcie przed i tak po. I to zrobiliśmy dosłownie kilkoma ruchami. Teraz wyciągniemy troszeczkę jasne partie, czyli te wszystkie jasne punkty wyciągamy do około 20, czyli te wszystkie gwiazdy zostaną po prostu wyciągnięte jeszcze bardziej, będą bardziej widoczne. Możemy obniżyć troszeczkę cienie, czyli wszystko to, co jest ciemniejsze, zostanie przyciemnione. Dzięki temu po prostu gwiazdy będą bardziej widoczne, a te wszystkie jasne punkty i droga mleczna zostanie wyciągnięta na wierzch.
Możemy również wyciągnąć biele. Ten suwak działa bardzo podobnie do tego, który się nazywa Highlights, ale po prostu możemy to zawsze dodać. Jeszcze zostaną bardziej wyciągnięte wszystkie jasne i białe przede wszystkim partie obrazu. Następnym posunięciem jest zwiększenie czerni, czyli wszystko to, co jest ciemne, czarne wręcz, zostanie jeszcze bardziej przyciemnione. Dzięki temu kontrast pomiędzy jasnymi a ciemnymi partiami zwiększy się jeszcze bardziej. I już widzimy, że droga mleczna została jeszcze bardziej wyciągnięta. Zdjęcie zrobiło się troszeczkę ciemniejsze, więc możemy jeszcze troszeczkę zwiększyć ekspozycję. Taka wartość myślę, że będzie w porządku. Kolejnym krokiem jest zwiększenie przejrzystości obrazu, czyli zdjęcie będzie bardziej wyraziste. Taki efekt, można powiedzieć, delikatnego HDR-u może. Czyli zwiększamy clarity i po prostu zdjęcie się robi zdecydowanie bardziej przejrzyste i wyraziste. Ten suwak należy dosyć mocno przeciągnąć, ponieważ daje on dosyć mocny efekt, jak widzimy teraz tutaj na zdjęciu. Możemy zobaczyć, ile to zmieniło. Tak wyglądało przed posunięciem tego suwaka, a tak wygląda po. Efekt jest naprawdę mocny i wyrazisty. Gwiazdy zostały bardzo mocno wyciągnięte na wierzch. Możemy zwiększyć troszeczkę intensywność koloru. Dzięki temu kolory będą intensywniejsze. Natomiast nasycenie barw troszeczkę należy zmniejszyć, żeby wyglądała całość bardziej naturalnie. Kolejnym krokiem, który należy tutaj wykonać, jest wyostrzenie delikatne zdjęcia. Mimo że ono jest bardzo ostre, należy troszeczkę podostrzyć, żeby te wszystkie detale były bardziej widoczne. Promień, czyli radius, zmniejszamy na najniższą możliwą wartość. Dzięki temu wyostrzenie będzie mniej widoczne, a będzie dalej dobre. Tutaj wykorzystam patent, który pozwoli mi wyostrzyć tylko te elementy, które chcę, żeby były wyostrzone. Wciskam ten suwak, jednocześnie wciskając przycisk Alt. I to, co teraz widzicie, to jest to, co jest wyostrzone. Im dalej przesuniemy, tym widzimy, że wyostrzenie się zmniejsza, czyli to, co jest czarne, jest niewyostrzone, a to, co jest białe, jest wyostrzone w tym momencie. Ja tak zrobię, żeby po prostu wyostrzyć jedynie gwiazdy i kontur wiatraka. Taka wartość myślę, że będzie w porządku.
Zdjęcie zostało wykonane przy dość dużej wartości ISO, dlatego można delikatnie zredukować szumy poprzez te dwa suwaki. Widzę, że teraz delikatnie jeszcze zdjęcie jest troszeczkę za ciemne, więc postanowiłem wrócić do suwaka ekspozycji i je rozjaśnić. Taka wartość myślę, że jest w sam raz. Jak widzimy, tutaj na dole było oddziaływanie światła zastanego, które stanowiło oświetlenie pobliskiej drogi. Żeby to wyrównać i żeby stworzyć efekt po prostu całego niebieskiego nieba, wykorzystamy gradient. Rozciągamy go tutaj, przytrzymując przycisk. I to, co jest tutaj zaznaczone, będziemy na to wpływać. Tu jest efekt najintensywniejszy i tu schodzi coraz mniej. I tutaj wykonujemy ten sam ruch. Tutaj troszeczkę więcej jest tego światła pomarańczowego, więc obniżam troszeczkę jeszcze bardziej temperaturę barwową. I w tym momencie już wygląda to znacznie lepiej. I zrobiliśmy to właśnie poprzez rozciągnięcie dwóch gradientów. I w zasadzie to by było na tyle. Tak wygląda obrobione zdjęcie. Wystarczyło przesunąć kilka suwaków dosyć zdecydowanie i zdjęcie wygląda już zdecydowanie lepiej. Droga mleczna jest bardziej widoczna, gwiazdy są bardziej widoczne i kolor nieba jest przede wszystkim taki, jak powinien być. Zobaczmy jeszcze zdjęcie przed i po. Tak wyglądało zdjęcie przed obróbką. Jak widzimy, gwiazdy są mniej widoczne, kolor nieba jest mniej naturalny. Natomiast po obróbce zdjęcie wygląda zdecydowanie lepiej, wszystko jest bardziej intensywne i zdecydowanie bardziej efektowne. Zdjęcia gwiazd wymagają zdecydowanie mocniejszych ruchów obróbkowych, nie to co zdjęcia portretowe i ogólnie zdjęcia przedstawiające ludzi, ponieważ tam trzeba ostrożnie wykonywać każdy ruch, ponieważ efekt jest od razu mocno widoczny i przez właśnie takie mocne ruchy możemy po prostu zepsuć zdjęcie i sprawić, że będzie wyglądało strasznie nienaturalnie. I to by było na tyle. Jeżeli spodobała Wam się taka forma i chcielibyście częściej oglądać filmy z obróbki, dajcie o tym znać w komentarzach. Wtedy na pewno będę starał się jeszcze tworzyć podobne produkcje i szkolić Was z zakresu obróbki. Poza tym zapraszam Was serdecznie na bloga, gdzie zobaczycie więcej zdjęć Między innymi z tej właśnie sesji, z której zdjęcie obrabialiśmy dzisiaj. Zapraszam również do subskrypcji kanału. Wtedy będziecie na bieżąco ze wszystkimi materiałami, które będę tutaj publikował. I do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!